C Q, C Q D X, C Q uh, twenty, C Q D X, Echo Alpha one, Foxtrot Delta Juliet, calling to Pacific Area, C Q D X.
Echo Alpha jeden, Foxtrot Delta Uniform chyba było. Nie.
Hello, twenty, C Q D X, twenty, C Q, C Q D X, twenty, C Q to Pacific Area. This is Echo Alpha one, Foxtrot Delta Juliet, calling C Q D X.
A, Foxtrot Delta Juliet. Oskar. Oskar ma na imię.
Uh, there is somebody uh, calling, uh, uh, calling me, but with a weak signal uh, below the interference from neighbors, uh, below local noise.
O, już jakiś Niemiec się zgłosił. Juliet. Tak, tak, usłyszałem teraz.
Uh, please, can you try again? This is Echo Alpha one, Foxtrot Delta Juliet.
O, na dziesięciu metrach.
Uh, hotel, please. Uh, good evening.
Na F M Linku jedenastolatek. Zaraz pójdziemy na F M Linka. Oczywiście.
Uh, it's impossible. I
Tak, muszę sobie zapisać czas.
I need to this use, right? Because I have too much distraction and, and at the same time, local noise.
Dokładnie.
Thank you, the station that was calling me. Uh, I don't know uh, the country. I, I don't know uh, from what uh, uh, what um, from uh, what uh, part of the world, <laughs> but my reception is very poor. Uh, you are below the noise from neighbors.
Nie, on nie, nie woła D X.
Anyway, maybe later with better conditions.
Mówił, że anywhere, anywhere, anyone.
From Echo Alpha one, Foxtrot Delta Juliet. Bye for now. I see you later. All the best.
Dobra, posłuchamy sobie tego chłopaka chyba na, na F M Linku.
Imię mi umknęło, ale to sobie znajdę gdzieś pewnie na Q R Z-cie. Eee, na piątkę odbieram i wygoń tego tatę, niech cię tam nie deprymuje, kontrolując z tyłu. <laughs> Pozdrawiam, wszystkiego dobrego, dużo dalekich, satysfakcjonujących łączności. Stefan Quebec sześć, Maria Irena Ewa, Stefan Paweł Piątka, Barbara Roman Henryk, dziękuję.
A tu Łukasz S Q sześć M I E. Zaraz go zawołam.
Stefan Paweł pięć, Barbara Roman Henryk, Stefan Quebec sześć, Maria Irena Ewa. Imię Łukasz. Imię Łukasz.
O, Łukasz, Łukasz.
Yy, dziękuję za miłą łączność. Pozdrawiam Ciebie i rodzinę.
Tak, Łukasz wymiata tak, że chyba jeszcze ojca przeskoczył.
<laughs>
Po łączności Stefan, yy, Stefan Paweł pięć, Barbara Roman Henryk, Stefan Quebec sześć, Maria Irena Ewa oraz Stefan Quebec sześć, Maria Irena Franciszek.
No, dziękuję bardzo. Ja pamiętam, że jak się uczyłem jeździć z taty samochodem, to najlepiej jak bez taty. <laughs> I myślę, że z radiem tak samo. Pozdrawiam, S Q sześć M I E, S P pięć B R H.
Stefan Quebec sześć, Maria Irena Ewa, Stefan Paweł dwa, Olga Maria Olga.
No tam pile-up się jakiś robi.
Stefan Paweł dwa, Maria Olga Olga. Czy dobrze zrozumiałem?
O, poprawka, Stefan Paweł dwa, Olga Maria Olga. Stefan Paweł dwa, Olga Maria Olga.
Stefan Paweł dwa, Olga Maria Olga, Stefan Quebec sześć, Maria Irena Ewa. Witaj. Moje Q T H to jest Ziębice.
S P trzy S L D, S Q sześć J R.
Pracuję w Radio Jesu F T dziewięćset dziewięćdziesiąt jeden oraz antena Diamond X trzysta. Proszę, mikrofon do ciebie.
Tu D M R troszkę.
Stefan Paweł dwa, Olga Maria Olga, Stefan Quebec sześć, Maria Irena Ewa.
Pan Quebec sześć, Maria Irena Ewa, Stefan Paweł dwa, Olga Maria Olga. Witam Cię, Łukaszu. Moje imię to Daniel. Moje imię Daniel. Moje Q T H to Domatowo. To jest około dwanaście kilometrów na północ od Wejherowa, około dziesięć kilometrów od wybrzeża, wybrzeża, czyli to jest stacja no, blisko morza. Ja nadaję z y, urządzenia I S U F T M czterysta X D R. To nie jest moje jedyne urządzenie. Na K F-ie nadaję z e, urządzenia I S U F T siedemset dziesięć. Mam nadzieję, że także się tam usłyszymy na piętnastu, dziesięciu lub dwudziestu metrach, czy też na czterdziestu lub osiemdziesiątce. Mam taką nadzieję. Antena to jest, ja akurat mam dość dobre warunki jak na wybrzeże, bo e, antena jest około dziewięćdziesięciu dwóch metrów nad, pozi- nad poziomem morza. A jest na dachu budynku, jest to antena V X pięćdziesiąt N. E, mikrofon do Ciebie, S Q dwa sześć M I E, S P dwa O M O.
Stefan Paweł dwa, Olga Maria Olga, Stefan Quebec sześć, Maria Irena Ewa. Bardzo fajnie, bardzo fajnie, Danielu. Yy, na, też pracuję na paśmie osiemdziesięciu metrów, więc może się tam usłyszymy. Pragnę jeszcze wspomnieć, że będziemy dowieszać z tatem antenę Endfeda. Yy, też planujemy się wybierać do yy, Krapkowic na giełdę krótkofalarską. Jak się tam też wybierasz, może się spotkamy. Yy, dziękuję. Yy, po, pozdrawiam Ciebie oraz rodzinę. Stefan Paweł dwa, Olga Maria Olga, Stefan Quebec sześć, Maria Irena Ewa.
Stefan Quebec sześć, Maria Irena Ewa, Stefan Paweł dwa, Olga Maria Olga. Bardzo dziękuję, Łukaszu, za pozdrowienia. Dla Ciebie także e, pozdrowienia dla Ciebie i dla Twojego taty, który no, rozumiem, że też ma wpływ na to, że zainteresowałeś się tym pięknym hobby. Niestety na giełdę się nie wybieram.
E, ale natomiast będę pewnie na Gryfie Pomorskim, to będzie w lipcu i to jest na Wybrzeżu, e, więc jeżeli będziecie przy okazji, to oczywiście zapraszamy na Wybrzeże. Bardzo miło mi Ciebie słyszeć. A, no i oczywiście zapomniałbym o najważniejszym, pogratulować Ci zdanego egzaminu. Naprawdę wielkie uznanie. Zdałeś egzamin, masz uprawnienia, nadajesz.
To się nazywa żucie szmaty. <clears throat>
Super, naprawdę bardzo, bardzo się cieszę z tej łączności. I jeszcze na koniec tylko powiem, że ja wchodzę akurat z przemiennika S R dwa G T, który jest około, no, około dwudziestu kilometrów tutaj od, ode mnie. Dziękuję Ci serdecznie za łączność. Pozdrawiam. Dla Ciebie pozdrowienia i dla Twojego taty. Pozwolę sobie tą łączność zalogować na Q R Z kropka com. Stefan Quebec sześć, Maria Irena Ewa, Stefan Paweł dwa, Olga Maria Olga. Po łączności.
Zaraz młodego będę wołał najpierw. S Q sześć Maria Irena Ewa, S Q siedem SierraEcho.
Irena Ewa, Stefan Paweł trzy, Adam Quebec Cezary.
Tu Stefan Quebec sześć, Maria Irena Ewa. Czy dobrze zrozumiałem twój znak? Stefan Paweł trzy, Adam Quebec Cezary.
Co to nie dolatują?
Tak, dokładnie. Stefan Paweł trzy, Adam Quebec Cezary.
Pajlap jest, no nie można się dobić do młodego, naprawdę.
Stefan Paweł trzy, Adam Quebec Cezary, Stefan Quebec sześć, Maria Irena Ewa. Yy, witaj. Yy, na początek yy, cię chcę poinformować, że dodaję naszą łączność na Q R Z. Yy, yy, pracuję w Radio F T dziewięć dziewięć jeden oraz antena Diamond trzysta.
Dobra, to niech oni sobie żują szmatę, a ja tutaj zobaczę przy okazji y, tą Arabię Saudyjską czternaście dwa osiem pięć.
Do ciebie. Stefan Paweł trzy, Adam Quebec Cezary, Stefan Quebec sześć, Maria Irena Ewa.
Arabii Saudyjskiej jeszcze nie mam.
Witam słuchaczy.
Nie odbieram, nie odbieram.
U T K Ostrowiec, lokator Joanna Olga, dziewięć sześć Adam Halina. Nadaje do przemiennika Stefan Roman sześć, Ludwik Wanda dwadzieścia dwa.
Młody przejmuje przemiennik.
Niego mam sto dwadzieścia pięć kilometrów.
No.
Antena kierunkowa A T K dziesięć. Moc aktualnie to pięć watów. I antena jest na około pięć metrów. Wchodzę ciebie Stefan Quebec sześć, Maria Irena Ewa, Stefan Paweł trzy, Adam Quebec Cezary.
Stefan Paweł trzy, Adam Quebec Cezary, Stefan... Yy, o, przepraszam, Stefan Paweł trzy, Adam Quebec Cezary, Stefan Quebec sześć, Maria Irena Ewa. Yy, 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 też pragnę wspomnieć o yy, tacie, Stefan Quebec sześć, Maria Irena Franciszek.
<laughs>
Yy, dziękuję za tą miłą łączność. Mam nadzieję, że usłyszymy się jeszcze na osiemdziesięciu metrach, bo tam też pracuję. Yy, połączności Stefan Paweł trzy, A Q C, Stefan Quebec sześć, Maria Irena Ewa.
Stefan Quebec sześć, Maria Irena Ewa, Stefan Paweł trzy, Adam Quebec Cezary. No zapewne zobaczymy się na osiemdziesięciu metrach, ale ja niestety będę jak na razie pod znakiem klubowym.
Ups. <laughs>
To będzie znak Stefan Paweł trzy, Karol Roman Ewa. I jedynie na tym pracuję jak na razie na K F-ie, więc dziękuję za łączność pięćdziesiąt trzy i pozdrawiam też twojego tatę. Rozmawiały stacje Stefan Quebec sześć, Maria Irena Ewa, Stefan Paweł trzy, Adam Quebec Cezary, siedemdziesiąt trzy i połączności.
S Q sześć Maria Irena Ewa, S Q siedem Stefan Ewa.
Paweł sześć, Maria Dorota Ksawery.
Kurczę. Nie dopcham się. Patrzcie.
Stefan Paweł sześć, Maria Dorota Ksawery, Stefan Quebec sześć, Maria Irena Ewa. Yy, witaj. Od razu pragnę wspomnieć, że dodaję Ciebie na Q R Z-cie.
O, Daniel Omo.
Yy, pracuję z radia Jesu S P dziewięć dziewięć jeden oraz antena yy, Diamond trzysta.
Omo jest. Omo, przed chwilą rozmawiałeś. No nie wiem, czy mi się uda. Na razie mi się nie udaje.
Yy, moje stałe Q T H to Ziębice. Mikrofon do Ciebie. Stefan Paweł sześć, Maria Dorota Ksawery, Stefan Paweł, Stefan Quebec sześć, Maria Irena Ewa.
Brakuje memów na Discordzie. Tak, ostatnio w ogóle nie ma memów na Discordzie. Niedobrze.
Stefan Quebec sześć, Maria Irena Ewa, Stefan Paweł sześć, Maria Dorota Ksawery. E, bardzo miło mi, Łukaszu, że udało mi się do Ciebie dobić.
To jest dobre. Czarny dym, non habemus papam, czyli Rivio nie zdał <laughs> egzaminu.
E, gratuluję zdanego egzaminu, operator Rajmund. Pozdrawiam też Twojego tatę, S Q sześć M I F.
Ojejku.
E, super, super, że e, tak młode osoby zajmują się tym hobby.
Nie, mikrofon jeszcze przed przeróbką Puńku. Nie miałem ostatnio przez te moje zdrowotne problemy czasu.
Gratulacje. Moje Q T H to Jedlina Zdrój, e, pod Wałbrzychem, bardzo blisko czeskiej granicy.
Dzisiaj spędziłem w przychodni pół dnia. W piątek jadę do Lublina.
Nadaję z tego samego przemiennika na Wielkiej Sowie, jak widzę, S R sześć L W S. Ja mam prostej linii dwanaście kilometrów, natomiast ja nadaję z, ra-, z radia Baofeng B F A pięćdziesiąt osiem S i z anteną Nagoya N A siedem siedem jeden.
No właśnie, stoję w kolejce i nie mogę się dopchać, Daniel, do, do Łukasza.
Na razie to jest moje jedyne radio. Nadaję tylko tutaj na U K F-ie na paśmie kilometry z wykorzystaniem tego przemiennika i jeszcze drugiego przemiennika również na Wielkiej Sowie, ale już nie w sieci F M-Link.
<laughs> Stop calling. Stop calling, stop calling. O, radia.
Także bardzo miło mi tutaj Ciebie usłyszeć, bardzo fajnie prowadzisz łączności, także wszystko na, wszystko na plus. S Q sześć M I E, S P sześć M D X.
S P sześć M D X, S Q sześć M I E. Yy, to bardzo, bar-, bardzo fajnie. Też jestem, dzie-, też dziękuję bardzo za to, że, yy, pogratulowałeś mi zdanego egzaminu. Jeszcze wspomnę, że mam pozwolenie od szóstego marca, zdawałem dwudziestego czwartego.
Mister Majer, do Hiszpana byłoby ci łatwiej się dowołać. <laughs> No rzeczywiście, rzeczywiście.
Przemiennik S W S, mikrofon Paweł sześć, Maria Dorota Ksawery, Stefan
O, nowy ten. Nowy mamy baner tutaj na Discordzie. Stroje rynne, żeby nadawać.
Stefan Paweł sześć, Maria Dorota Ksawery, Stefan Quebec sześć, Maria Irena Ewa.
<laughs> Fajne. Fajne, fajne. Młody umie rzuć szmatę.
Irena Wanda Karol.
Na Ewa, Stefan Paweł sześć, Maria Dorota Ksawery. E, bardzo proszę, e, bardzo fajna łączność. E, bardzo się cieszę, że już jesteś taki obyty tutaj e, w prowadzeniu łączności. Gratuluję bardzo, gratuluję też tacie, bo na pewno słucha.
Młody ma w genach po tacie, no tak.
Mam nadzieję, że się jeszcze e, spotkamy nieraz na e, przemienniku, e, ponieważ na pewno jest do ciebie kolejka, bo wszyscy mają ochotę zrobić z tobą łączność, więc e, ja dziękuję za bardzo miłe Q S O.
No dokładnie.
Zaloguję oczywiście naszą łączność na Q R Z kropka com. E, siedem trzy dla ciebie, dla taty i na, na koniec mikrofon dla ciebie. S Q sześć M I E, S P sześć M D X.
S P sześć M D X, S Q sześć M I E. Yy, dziękuję bardzo za tą miłą łączność. Pozdrawiam Ciebie. Już wpisałem łączność do Q R Z i akurat się będę, będę się chciał, właśnie teraz wysyłam yy, prośbę o zatwierdzenie łączności, a więc połączności. Rozmawiały stacje Stefan, Queb-, Stefan Paweł sześć M D X, Stefan Quebec sześć Maria Irena Ewa.
S Q siedem SierraEcho.
Stefan Paweł siedem Ludwik Karol Woła.
S Q osiem Roman Franciszek Urszula przez H B.
S P dwa Natalia Olga Maria do S Q sześć M D I.
Zobaczcie, co tu się dzieje w ogóle. Nie wie, kogo wybrać.
S Q sześć M I, S Q osiem Roman Franciszek Urszula przez H B.
S Q sześć M I E, S Q siedem S E. Nie dobije się, no nie ma szans w ogóle. Moc jest na full.
siedem Stanisław Ewa, Stefan, y, Quebec sześć Maria Irena Ewa.
O!
Y, witaj Andrzeju. Y, pracuję z Radia Jesu F T dziewięć dziewięć jeden oraz antena Diamond X trzysta. Mikrofon do Ciebie. Stefan Quebec siedem, Stanisław Ewa, Stefan Quebec sześć, Maria Irena Ewa.
No witaj, Łukaszu, witaj. Powiem ci, że ciężko się do ciebie dobić tutaj. Przejąłeś przemiennik, przejąłeś przemiennik, kolejka się ustawiła. Gratuluję ci bardzo z tego powodu. Z danego egzaminu to ci gratulowałem ostatnio, jak rozmawialiśmy na osiemdziesięciu metrach, ale łączności na F M Linku jeszcze nie mieliśmy. Ja oczywiście już zalogowałem. No, dobra robota, powiem ci, dobra robota. Widzę, że wszyscy chcą z tobą rozmawiać. Bardzo fajnie, bardzo fajnie. Bardzo mi się to podoba. Nie będę przedłużał, bo wiem, że kolejka jest, tutaj wołają koledzy. Także masz, <laughs> masz robotę na wieczór. Pozdrowienia dla ciebie, pozdrowienia dla taty. I z tego co wiem, to twoja mama też się wkręca w krótkofalarstwo, więc dla niej też pozdrowienia. S Q sześć M I E, S Q siedem S E.
S Q siedem S E, S Q sześć M I E, dziękuję bardzo. Zdaję sobie z tego sprawę, że każdy chce ze mną porozmawiać, bo jestem jednym z młodszych krótkofalowców.
Dokładnie.
Pozdrowienia od mamy. Połączności S Q siedem S E, S Q sześć M I E.
Trzymaj się, dzięki, trzymaj tak dalej.
S Q sześć Maria Irena Ewa, S P dwa D O M, S P dwa D O M.
Ale czat, powiem wam. <laughs>
Proszę o powtórzenie znaku.
Dobry jest, po prostu jest dobry.
Stefan Paweł siedem, Ludwik Karol.
Spytaj się, czy lekcję odrobił, a to już jego sprawa.
osiem Roman Franciszek Urszula przez H B.
Myślę, że tata go tam przypilnował, żeby lekcję odrobił.
P dziewięć I B K.
Dobry jest, naprawdę powiem, że yy,
S P dwa Natalia Olga Maria.
świetnie mu to idzie, jak naprawdę jedenaście lat. Yy, super. Yy. Wy tam mu nie organizujcie życia.
Dwa. Yy, Natalia Olga Maria, Stefan Quebec sześć, Maria Irena Ewa.
Ma rodziców. Oni tam o niego dobrze dbają, nie bójcie się.
Yy, yy, dzień dobry.
Czy była dziś paczka?
Dobry wieczór.
Nie było i nie będzie dzisiaj paczki, bo nie ma.
Właśnie zamierzam się wybrać do Q R Z.
To znaczy powiem tak, dobra, niech oni sobie żują tą szmatę.
Yy, moje imię to Łukasz, pracuję w radiostacji oraz antena Diamond
Yy, powiem tak, paczka jest w samochodzie. To będzie wyjątkowa paczka, której nie będę rozpaczkowywał na live'ie, tylko ona będzie rozpaczkowana na film.
Stefan Paweł zero, Natalia Olga Maria, Stefan Quebec sześć, Maria Irena Ewa.
Będzie o niej film. Bo jest to wyjątkowa pa- paczka.
Witam Ciebie, Łukaszu, dziękuję za, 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 za Twoje pasmo, tymczasowo dla swoje, bo tutaj dużo, dużo rozmówców w swoim kierunku.
Dlaczego wyjątkowa, to się dowiecie, jak zobaczycie film, to będziecie wiedzieć dlaczego.
Moje imię Piotr, ja nadaję z miasta Gdańska.
Eee, słuchajcie, biorę książkę.
Niedaleko mam lotnisko Lech.